Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Wyniki ostatniej ankiety nie pozostawiają złudzeń. Zdecydowana większość z Was była zainteresowana takim odcinkiem. Dlatego dziś zapraszam Was na bezpośrednie porównanie nawigacji rowerowych Wahoo Roam i Garmin Explore 2. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Co do interfejsu nawigacji, to wyglądają one podobnie, choć jak możecie zauważyć w kwestii czytelności w słoneczny dzień lepiej wypada Wahoo, ale i Garmin czytelność zachowaną ma na akceptowalnym poziomie. Samo nawigowanie również wygląda na obu urządzeniach podobnie, a pierwsze rozbieżności mają miejsce w momencie, kiedy zjedziemy z wyznaczonego kursu. Jak widać, każde z tych urządzeń posiada trochę inny algorytm wyznaczania alternatywnych tras, przez co nie zawsze po zjechaniu z zaplanowanego kursu nowy ślad jest wyznaczony tak samo. Z Wahoo przejeździłem grubo ponad 7000 km, z Garminem póki co kilkaset, ale w większości po trasach, które dobrze znam i po których jeździłem wielokrotnie również z Wahoo, dlatego po kilku tego typu trasach muszę uczciwie przyznać, że algorytm wyznaczania alternatywnych tracków w mojej opinii działa lepiej w Wahoo, które nie dość, że obiera faktycznie krótsze i na ogół lepszej jakości ścieżki, to jeszcze wytycza je w taki sposób, żeby nie było konieczności zawracania po zboczeniu z kursu, podczas gdy Garmin bardzo często przez długi czas nadal usiłuje nas zawrócić, mimo że lepsza i krótsza alternatywa powrotu na trasę już dawno się pojawiła na urządzeniu konkurencji. I podkreślam to ponownie, jest to moja opinia, którą wyrobiłem sobie na podstawie doświadczeń zdobytych w terenie, który bardzo dobrze znam i po prostu wiem, że Wahoo radziło sobie na tych terenach tak jak powinno, a Garmin niestety nie do końca. Ponadto na Garminie w momencie przeliczania trasy do momentu wyznaczenia nowego śladu stary ślad znika, co może być irytujące i problematyczne szczególnie w większym mieście, gdzie mamy do czynienia z wieloma skrzyżowaniami w bliskiej odległości od siebie. Wtedy może zdarzyć się sytuacja, że Garmin nie zdąży przeliczyć nowej trasy przed dojechaniem do kolejnego rozwidlenia, przez co jeśli nie zatrzymamy się i nie poczekamy na wgranie nowego śladu, możemy po raz kolejny pojechać w złym kierunku i wtedy Garmin znowu będzie przeliczał trasę, a widok poprzedniego śladu ponownie na moment zniknie i w konsekwencji takich działań możemy naprawdę nieźle pobłądzić. Wiem to z autopsji, gdyż miałem tego typu wątpliwą przyjemność przetestować taką sytuację podczas mojej ostatniej majówkowej wycieczki z Gubina do Frankfurtu. Natomiast w Wahoo, kiedy zjedziemy z wyznaczonego kursu, stary ślad trasy nie znika, a alternatywny dojazd wyświetlany jest jako dodatkowy ślad w kolorze niebieskim. Dzięki temu widzimy, jak prowadzi nas nowa trasa względem pierwotnie obranego kursu. W obu urządzeniach mamy kilka możliwości zmiany trasy podczas trwania aktywności. Tak, również w Garminie istnieje taka możliwość. W Wahoo trasę możemy zmienić bezpośrednio w urządzeniu pod warunkiem, że mamy dodane wcześniej jakieś zapisane punkty. Niestety nie jestem w stanie Wam tego tak dokładnie pokazać ze względu na niedziałające boczne przyciski w moim egzemplarzu, ale można to również zrobić poprzez smartfona. Nowy ślad bardzo szybko możemy utworzyć bezpośrednio w dedykowanej aplikacji Wahoo Elemnt lub wgrywając do aplikacji dowolny utworzony wcześniej plik GPX. Wystarczy tylko nowy track otworzyć poprzez aplikację Elemnt i następnie wyeksportować go do licznika.
W Garminie możliwości w tej kwestii mamy zdecydowanie więcej. Nowy cel podróży możemy wybrać, wyszukując go bezpośrednio na mapie w samym urządzeniu. Możemy również skorzystać z wbudowanej wyszukiwarki takich punktów jak sklepy, toalety, kawiarnie, parki, restauracje i tym podobne rzeczy. Możemy również ręcznie wprowadzić konkretny adres, jaki nas interesuje, choć osobiście nie lubię tego rozwiązania, gdyż jest ono dość czasochłonne, ale być może Wam akurat taki patent będzie odpowiadać. Możemy również zmienić trasę, wgrywając nowy ślad poprzez aplikację na smartfonie i tu również opcje mamy dwie. Jednak zanim to zrobimy, należy zakończyć nawigację poprzedniego kursu oraz zatrzymać aktywność. Nie ją zakończyć, a jedynie zatrzymać. Nową trasę możemy wytyczyć bezpośrednio poprzez aplikację Garmin Connect, gdzie wyszukujemy docelowy punkt na mapie i na jego podstawie Garmin wylicza nowy ślad, który wgrywamy do urządzenia i po kilku sekundach już jest dostępny w nawigacji. Możemy również wgrać plik GPX utworzony z zewnętrznej aplikacji typu Komoot. W tym celu otwieramy wcześniej utworzony ślad poprzez aplikację Garmin Connect. Wybieramy, jaki typ kursu sobie wyznaczyliśmy. Następnie zapisujemy trasę, po czym wysyłamy kurs do urządzenia. Po kilku sekundach jest już on dostępny na urządzeniu i jak widzicie, działa to nawet podczas trwania aktywności. Niestety w sytuacji, kiedy wyznaczamy trasę za pomocą nawigacji, a nie zewnętrznie utworzonego śladu GPX, Garmin ma momenty, kiedy nie do końca sobie z tym radzi. W Wahoo takiej sytuacji nie miałem nigdy. Natomiast odnośnie Wahoo, z tego co wyczytałem w różnych postach w sieci, zdarzały się sytuacje, gdzie przy trasach dłuższych niż 200 km nawigacja całkowicie się zawieszała. Nie jestem w stanie potwierdzić tych opinii, gdyż ja z Wahoo zrobiłem tylko raz trasę powyżej 200 km i w moim przypadku taka sytuacja nie miała miejsca, ale mimo to czuję się zobowiązany, aby o tym wspomnieć, gdyż tego typu informacji w sieci trochę znalazłem, więc na pewno coś na rzeczy jest i może być to istotne przy wyborze sprzętu, szczególnie przez osoby, które myślą o ultramaratonach.
Okej, to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że to takie porównanie będzie dla Was pomocne. Mam nadzieję też, że nie pominąłem tutaj żadnej funkcji, na której Wam zależało. Ale gdyby tak jednak było, to również piszcie w komentarzach czy w wiadomościach prywatnych. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, postaram się Wam pomóc, odpowiedzieć, jakoś te wątpliwości rozwiać. A ja już kończę, nie przedłużam tego odcinka, bo spieszę się do domu na drugą zmianę do pracy. Niestety nie wszyscy mają tak fajnie, że w niedzielę mogą sobie podpoczywać, ale musiałem nagrać to dzisiaj, bo prognozy na najbliższe kilka dni niestety są mało sprzyjające. Ma padać, wiać, no i ma być nieprzyjemnie i mimo tego, że mam jutro wolne, to raczej nie pojeżdżę. Dlatego stwierdziłem, że chociaż nagram ten materiał, a jutro może go zmontuję. Także klasycznie życzę Wam miłego dnia, popołudnia czy też wieczoru, w zależności kiedy oglądacie to wideo. I do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!